Dzień dobry, Marcel Ziemięcki, P G E Spójnia Stargard. Myślę, że naprawdę cieszy nas to zwycięstwo oraz przeciwnicy postawili ciężkie warunki, ale myślę, że na pewno fajnie, że wygraliśmy.
E, Tak, duże słowa uznania za e, to zwycięstwo dla mojego zespołu. Dziękuję przeciwnikom za podjętą walkę. E, Zawsze z Zastalem Zielona Góra są emocjonujące mecze. E, Chyba osiem razy się z nimi spotykaliśmy i nigdy przewaga punktowa nie przekroczyła dziesięciu punktów e, dla nas, więc e, są bardzo trudnym rywalem dla nas. Cieszę się, że moi gracze wytrzymali e, nerwowo w końcówce, bo wynik wahał się na jedną, na drugą stronę. E, No i uczymy się tej odporności. Mieliśmy trzy naprawdę bardzo ciężkie mecze w tym turnieju. E, Dwa w końcówkach przegraliśmy, jeden dzisiaj wygraliśmy i miejmy nadzieję, że to będzie fajnym prognostykiem na przyszłość, że w trudnych momentach będziemy, będziemy razem i będziemy odnosili jeszcze więcej zwycięstw niż, niż dotychczas. Dziękuję bardzo.
E, Przegrywamy dzisiaj z drużyną Spójni dwoma punktami, sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu. Mecz tak naprawdę toczył się od początku pod nasze dyktando. Zaczęliśmy od pierwszej kwarty dwadzieścia dwa do trzynastu. Później stopniowo, kiedy zaczęli schodzić zmiennicy, weszła pierwsza piątka z drużyny ze Stargardu. Zaczęli odrabiać, skończyliśmy połowę wynikiem trzydzieści pięć trzydzieści jeden. No i później tak naprawdę to była batalia. No. Mecz niestety jest przegrany, dużo na to czynników miało wpływ, ale no, mogę jedynie powiedzieć tylko tyle, że do, dobry turniej w naszym wykonaniu, będzie dużo pracy jeszcze przed nami, żeby zajść jeszcze dalej. No i też chciałbym podziękować drużynie ze Stargardu za dobrą walkę.
Mm, witam, dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla Spójni yy, za wygraną i za trzecie miejsce. Yy, mecz był wyrównany, kosz za kosz, cały czas była, była batalia, fajny mecz, dużo też do analizy po tym turnieju. Także kilka, trzy mecze fajne, dwa, dwa gdzieś tam mocno nam nie wyszły, no ale po to jest właśnie taki turniej, żeby się ogrywali wszyscy, żeby grali, żebyśmy zdobywali doświadczenia. Na pewno wyjedziemy bogaci o doświadczenia po tym turnieju, będziemy wiedzieli jeszcze, co tam dodać, nad czym popracować. Także dziękuję.